Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami teraz prawdopodobnie o-, przedostatni odcinek Sons of the Forest, bo już w kolejnym jest, e, raczej potwierdzone, że już idziemy po ostatnie dwa osiągnięcia, czyli na ten zapis, żeby wy-, wy-, wybrać to drugie, to główne zakończenie gry i przy okazji zdobyć jeszcze inne osiągnięcie za Kelvina i Virginię, którzy się zbagowali. <laughs> A teraz, moi drodzy, jestem bliski zrobienia osiągnięcia, e, które polega na zjedzeniu wszystkich rzeczy w grze. E, już jest, moi drodzy, lato, jest, e, osiemdziesiąty drugi dzień dokładnie, więc mogę sobie pójść poszukać tych trzech ostatnich roślin. Nie wiem, czy to jest wszystko, co muszę zjeść. Jest ponoć jeszcze jakieś jajko żółwia, którego mogłem nie zjeść, więc będziemy musieli po żółwie iść, ale raczej je znajdziemy. No w lato żółwi nie znaleźć to raczej niemożliwe. Mm, I coś jeszcze było tam, kawałki bekonu, mózgu, y, i czegoś tam jeszcze, to też mogłem nie zjeść. E, więc zobaczymy, nie? Zobaczymy, ale na razie pójdziemy, póki jest lato, po te rośliny, które się respią w lecie, czyli te dwa grzyby, które z tego co wiem, e, są, można je znaleźć obok miejsca, gdzie był, e, no ta pałka, e, pałka elektryczna do znalezienia. To jest pałka elektryczna czy energetyczna? A, no tak, ja mam grę po angielsku, stun baton. E, no tak, czyli pałka elektryczna bardziej. <laughs> Moi drodzy, e, wypijmy sobie, zjedzmy, zjedzmy sobie pakiety M R E. Tak będzie najlepiej, wypijemy sobie. Już tak naprawdę nie szkoda mi niczego, bo już będę tą grę kończył raczej. Przemyślałem sobie, czy będą dalsze odcinki, raczej nie. Już jestem po prostu maksymalnie znudzony tą grą. Wyczerpaliśmy content, raczej mi się budować nie będzie chciało. Wydaje mi się, że bardziej byłoby to osiągalne w takim Minecrafcie, ale tu w Foreście już mnie po prostu zdenerwowały niektóre te sposoby budowania, ograniczenia i tak dalej. Już raczej nie będę miał chęci, żeby to wszystko tu rozbudowywać. Update'ów też raczej nie będzie, obstawiam, że prędzej wyjdzie trzecia część niż jakiś kolejny update, bo już w sumie nie ma co do tej gry dodawać, no chyba że coś faktycznie dodadzą, to wtedy kontynuujemy serię, to wrócimy, może jeszcze coś zbudujemy, ale na razie uważam, że moja baza wygląda jak wygląda, pomimo obietnic samemu sobie, że będzie to wielkie, no nie udało się ich spełnić, ale jest to coś więcej niż to, co zrobiłem w The Forestie, bo w The Forestie praktycznie nic nie zbudowałem, a tutaj mam jakąś bazę, mam jakiś dom, który mogę nazwać domem, e, mam magazyn, salon, którego nigdy nie zrobiłem, e, może jeszcze przyjdzie, może jakiegoś live'a, jak ja kiedyś na przykład powiedzmy, e, mi się zachce znowu Sonsa, to może jakiegoś live'a z tego save'a zrobię, e, gdzie będę tutaj budował, uzupełniał, różne rzeczy robił, może jeszcze jakiś ciekawy, nie wiem, patch dojdzie, coś, jakiś, jakąś budowlę dodadzą, tak jak ten patch jeden kropka jeden. E, zobaczymy, nie? Więc może jakiegoś live'a zrobię kiedyś, jeżeli będziecie chcieli. A biorąc pod uwagę, jaka była oglądalność pod ostatnim live'em, to no wątpię, że szybko, szybko jakiś kolejny live się pojawi. Jak, nie wiem, może kanał rośnie, to może coś ogarniemy. A teraz, moi drodzy, przeładowujemy to.
E, tamto dziadostwo do, do, do przywoływania kanibali to sobie chyba rozwalę, bo mi to nie będzie potrzebne. E, dzisiaj poza tym, że zrobimy sobie to osiągnięcie, to jeszcze sobie zbudujemy ten żyrokopter z moda. Bo jest to, wydaje mi się, najpopularniejszy mod, który sobie po prostu pobrałem i chciałem sobie, tak jak mówiłem, na koniec gry go zbudować. Więc no nie wiem, postawmy sobie gdzieś go tutaj. O, a może tutaj? Tak będzie? O, może tutaj sobie go postawimy, co? E, I musimy do niego... O, dobra, ja mam już jakieś rzeczy, to od razu dostawię. Potrzebuję e, do niego... Silniki wydaje mi się, że mam, choć może mi nie wystarczyć. Nie, wystarczy mi, na szczęście silników. Weźmy sobie patyki, wszystko co mi jest potrzebne. E, zaraz sobie tam włożymy. Oho, najazd mi robią. Na spokojnie wyrobimy się, żeby te rośliny zdobyć. Dobudujmy sobie to tutaj. Ok, jeszcze szesnaście badyli. Już mi naprawdę nie szkoda amunicji, nie szkoda mi niczego, raczej już wszystko dzisiaj będziemy wydawać, strzelać po prostu z każdej broni, zamiast walczyć. Więc ja może od razu sobie wyciągnę strzelbę, bo no tamto osiągnięcie zrobimy na tym osobnym save'ie, przed, wiecie, końcem gry, przed wejściem do kostki. Aha, wziąłem sobie tyle patyków, że o, ja cię, ja cię sunę. I tu potrzebuję, z tego co widzę, chyba... E, co to za ikonka? Knighty potrzebuję. No to jednego mam Knighta. Jeden Knight, nie wiem czy będzie w tamtej wiosce, czy on się odrodził, czy muszę poszukać nowego. Możliwe, że będę musiał grę wczytać, żeby mi się tam pojawił, choć nie wiem, czy on tak po prostu się tam pojawi, czy nie trzeba jakichś warunków spełnić, ale wydaje mi się, że powinien się tam pojawić, więc... Dobra, włóżmy na razie jednego, bo i tak nie mogę biegać z kilkoma naraz. Mam niby tego moda, ale nawet nie mogę do ręki podnieść, kiedy mam już jednego w ekwipunku. Wiecie, jestem cały po prostu złoty, nie? Jeszcze złota zbroja, jestem chodzącym Midasem już w tej grze. Wszystko, czego dotknę, to staje się złotem Midas. Czy to będzie... Mm, nie będzie motorka, jak widać. Nie będzie, a zwykle się tu odradzał, nie wiem czemu teraz się nie odradza. Ale wiadomo, są inne miejsca, gdzie możemy go znaleźć. Więc może od razu weźmy sobie tą lotnię i polecimy tam te rośliny zjeść. Mamy muchomorca. E, chodźmy, chodźmy tam. Od razu będzie z głowy. No i dobra, zbliżam się właśnie do miejsca, gdzie możemy znaleźć... E, znaleźć, w ogóle czemu ja mam grę po polsku dalej? Po angielsku znaczy się. Muszę sobie zaraz zmienić. Ale to jest właśnie to miejsce, gdzie ponoć... O właśnie, czy to jest ten grzyb? Shiitake, widzicie? I normalnie się teraz respią skubańce. Normalnie się teraz respią. Jeszcze potrzebuję tego drugiego grzyba. Dawaj. Biorę tą lotnię. Szukamy grzyba. Mamy już jednego. Zjedzmy go od razu. Gdzie on jest? Shiitake. Bierzemy go. Zjedzony.
Gdzieś tu powinien być jeszcze drugi. O, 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 jest King Oyster, proszę bardzo. Gdzie on jest? Tutaj. I żryj. E, I jeszcze potrzebujemy jednej roślinki. Jeżeli to mi nie wystarczy, to znaczy, że coś przeoczyłem i czegoś jeszcze nie zjadłem. Ale ta roślinka, o widzicie, to jest właśnie to, to jest ten fireweed. I uwaga, czy osiągnięcie wskoczy? Nie wskoczyło. Czyli jest jeszcze coś do zjedzenia, tak jak myślałem. E, dobra. Mm, możliwe, że to jajko żółwia, nie? Było jeszcze jajko żółwia. Czekajcie, ja sobie... Czy ja mam lotnię? Mam lotnię. Weźmy sobie... Wróćmy do bazy i znowu wyskoczymy i polecimy na plażę. Tam, gdzie są żółwie. Już wam przeczytam, co, co tu jeszcze było. No chyba, że nie zjadłem tej mieszanki energetycznej, bo mamy różne te mieszanki energetyczne. Też tak może być, nie? Bo chyba wszystko już zjadłem. Aha, tu są jeszcze różne mieszanki lecznicze. O fuck. No to też może tak być, że, że nie działa. W sensie, że nie, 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 nie wziąłem tego, ale jeszcze pojedziemy po to jajo żółwia. Zobaczymy. Dobra, jestem na plaży. Mam nadzieję, że te żółwie tu będą. O, są żółwie, są, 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 są. Dawaj, dawaj je. Dawaj je, dawaj je, dawaj je. O co chodzi z tym jajem? O, jest. To jest chyba jajo żółwia. Zjedzmy je. Czyli ja tego nigdy nie jadłem, ale to widzicie, to nie koniec. Się sra tymi jajami, dobra. Ile mi to w ogóle odnawia, tak z ciekawości? Ej, dużo ty. E, nie wiedziałem, że jaja żółwia istnieją, dobra. Ale są te jeszcze mieszanki energetyczne różne, Health Mix. Za aloesu. O kurwa, jakiejś innej rośliny potrzebuję. Czy to znowu fireweed jest? Możliwe, że tak. Mamy to. No i zjedzmy teraz wszystko. Jest, mamy to! Woody! Eat one of each type. O, moi drodzy. Mamy platynę gwarantowaną w tej grze. <laughs> O kurde, ale jestem z... super. Jestem szczęśliwy jak dziecko. Znaczy, jestem szczęśliwy jak... Nieważne. Idziemy po nighty, moi drodzy, craftujemy ten helikopter. Zobaczymy, jak się nim lata, a w kolejnym odcinku finiszujemy grę. Okej, moi drodzy, zbliżam się i aktualnie na mapie, w sensie do tego jednego miejsca, nie? I na mapie mi się wyświetlił ten night. Więc mamy helikopterek już. Czuję się zajebiście. Gdzie on jest? Tu jest. Przywłaszczyliście sobie go, a teraz patrzcie, pokażę wam magię. Umiecie tak? <laughs> No, oni chyba tak nie potrafią. Okej, moi drodzy. Mamy helikopter. Jak się tym lata? G.
Aha. Jak się tym lata? Piątką? W? Oh shit. Oh shit. O, w mordę. Jak się tym lata? Aha. O, w mordę. O kurwa. I to nie jest takie proste. Myszka działa jak joystick, czyli jak robię myszkę w dół, to mi leci w górę. To tak jak samolotem. Ale dobre to jest, ty. Normalnie mam mapę, tylko nie mogę z niej korzystać. O kurwa, patrzcie, moje ciało nie nadąża. <laughs> Moje ciało nie nadąża. Aj, rozbijemy się. Houston, nie. <laughs> O kurwa. O, w mordę. Ej, to nie jest takie proste lecieć nim. Nie można go normalnie obrócić. Twórca chyba nie dodał tego. Ale dobra. <laughs> Ej, to się... Ciekawie się tym steruje, ciekawie. A do tego joystick byłby bardziej lepszy. O, w pizdę. O, w pizdę. Do góry, do góry, do góry. Nie. I to się naprawdę leci jak tym. Przecież to się nie da tak <laughs> kierować tą myszką. Joystick jest potrzebny do tego. Można by do tego dokupić joystick. To niezły helikopter ktoś wymyślił, kurde. Ktoś musiał mieć bardzo dobry pomysł. Się to strasznie z Far Cry'em cztery kojarzy. Dobra, spróbuję nie ruszać myszką, bo trzeba naprawdę powolutku. Aj! <laughs> Ty, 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 ty. No, przecież... Aha, do góry, aha, okej. Okay. Że czaję, W, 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 W. Do, robię do tyłu, nie? Nie do przodu, do tyłu. <laughs> To nie wyjdzie, moi drodzy, ale helikopter fajny. Chciałbym sobie nim polatać, no ale nie tutaj, nie dam rady w tym, w tym lesie wystartować. Musiałbym go popchać, ale z tego co widzę, twórca nie dał możliwości popychania go tak jak wózka. To by było fajne, z pewnością. Okej, B O. Nie! Tak. Tak, właśnie, tak się nim steruje. <laughs> To nie jest proste, trzeba mieć chyba jakiś joystick faktycznie. No dobra, ale zobaczyliśmy, jak on działa. Dobra, może teraz uda się wystartować. Okej. B O. Aha, ja steruję... Mhm. Czym ja steruję teraz? Leć. Nie żałuj sobie. No kurwa, zablokowałem się o drzewo. Jak się tym... Nie, moi drodzy, nie da rady. <laughs> Nie da rady, Zablokowa- blokuje się o drzewa. Nie, nie mogę go sobie na przykład wytepać do bazy pewnie, co? Okej, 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 ale ja chcę w prawo. O, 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 do, do góry. Do góry, do góry. Do góry. No nie, zablokowałem się drzewo znowu. I to trzy drzewa. Jesteś dumny z siebie, drzewie? Wow, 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 wow.
Ha, tak. No to poradnik, jak się nie lata. Czemu nie mogli tego zrobić jak w tym, jak w, w G T A, że wiecie, numpadem się steruje. Okej, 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 okej. No, kurna, taka, wiecie, taka przestrzeń do startowania nie ma sensu. Ja nie mogę go w ogóle przemieścić, bo... No bo się nie, nie da go w ogóle popchnąć, kurwa. Może tu wystartuję, co? Dobra, lecimy, dawaj, dawaj, dawaj. Ty, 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 nie pikuj mi tak, nie! Moi drodzy, to się nie uda, ja nie umiem tym latać. <laughs> Popatrzcie sobie może, jak ktoś tym lata. Bo ja nie wiem, o co chodzi. Tu się w ogóle jakąś prędkość w ogóle ustawia jeszcze. O, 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 o! O, o, o! Ej, ale ja przecież... Jak się tym steruję, kurwa? Tak, kręcę, kręcę się wokół drzewa, nie? O, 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 o. O, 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 dawaj, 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 dawaj! Noż, pizdę jeża! Nie no, nie poddam się, chcę sobie tym polatać. Czemu pi... Aha. Okej, jest idealnie. No kur... On specjalnie tak leci, nie? Nie wiem, czy to chodzi o to, że jak klikam jakieś klawisze, których nie powinienem? To nie wiem, wsadem się steruje, czy co? Aha, patrzcie, nie mogę niczego innego dotykać. Wow. Uuu, u, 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 nie, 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 w, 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 trzymaj, trzymaj, trzymaj. <laughs> O, o, dawaj. Wyszło mi parkowanie, co? No nie, na pewno to ja bym nie latał tym na dłuższą metę. Trzeba naprawdę się nauczyć tym latać. Nie wiem, zainstalujcie sobie tego moda i spróbujcie tym latać. Myślałem, że to na filmie ktoś jest po prostu upośledzony manualnie, ale to nie tak prosto się tym lata, ale wystartowałem. O, już wiem. Tu się steruje chyba... Nie wiem. Aj! Okej. Nie! Nie! Nie, dobra, moi drodzy, koniec, koniec tego latania, już mam dość. Mam tego serdecznie dość. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobała seria Sons of the Forest. Przed nami ostateczny odcinek, który prawdopodobnie zaraz nagram. Który już wbije mi te ostatnie dwa trofea. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Eee, wbiliśmy to trofeum. Ile tam faktycznie? No dwa trofea nam zostało. Więc zajebiście. No i co? Nie postawiliśmy wszystkich schematów, prawda? Tylko, no wiecie, no, ja już nie czuję stawiania tych schematów, jakichś pułapek czy innych. Ten zegar był ciekawy, może uda mi się ten zegar zrobić. E, zegar. Ale pewnie też mnie nie będzie stać, bo on... No widzicie, jakieś różne rzeczy tu potrzebuje. Nie chce mi się. Nie chce mi się.
Kiedy myślałem o tej grze, myślałem, że fajne, kreatywne rzeczy będę tu sobie stawiał, bo tu ludzie naprawdę fajnie kombinowali. Ale jakoś, kurde, już mnie nie ciągnie, nie? Nie ciągnie mnie w ogóle do Sonsa. Może jakiś inny survival by mnie znowu zadowolił na parę godzin do przodu. Ale Sons już mi się przejadł. W ogóle Forest. Forest, The Forest. Choć The Foresta to bym mógł sobie sobie troszeczkę pograć. Może ze znajomym się umówię. Ale dobra, to już jest nieważne dla odcinka. Kończę. Cześć.